Przyjechały prosto z Podhala i jest ich osiemnaście. Mowa o nowych lokatorach Bacówki na Pieczyskach, czyli owieczkach, którymi opiekują się członkowie Wspólnoty Betlejem.
No mamy nowych jaworznian, bo w ubiegłym roku mieliśmy tutaj na naszej bacówce owce rasy wrzosówka, a w tym roku sprowadziliśmy owce z Podhala, spod samego Ludźmierza, tradycyjne góralskie, podhalańskie owce, osiemnaście jagniąt na razie.
We wtorek przy Bacówce odprawiono uroczystą mszę świętą, której przewodniczył ksiądz Mirosław Tosza. Do Jaworzna zjechali się mieszkańcy innych miast, jak choćby Bochni, Mysłowic czy dalekiego Poznania. Po mszy ksiądz uroczyście poświęcił nowe owieczki. Oprócz atrakcji turystycznej, jaką niewątpliwie jest Bacówka z owieczkami, to te sympatyczne stworzenia spełniają także inną, jakże istotną rolę. Dbają, podobnie jak owieczki w geosferze, o murawę.
Tak, tak, no tutaj są te murawy, no, które mają jakieś szczególne znaczenie, szczególne walory i żeby te murawy się mogły rzeczywiście rozrastać, to no, konieczne jest, żeby były wypasane przez, przez zwierzęta. Nie można ich kosić mechanicznie. No i też w takim celu te owce zostały do Jaworzna sprowadzone właśnie.
Chwała tym ludziom, którzy, którzy to realizują. Tutaj szczególnie wspólnocie Betlejem i księdzu Mirosławowi Toszy i tym wszystkim, którym w tym, w tym dziele pomagają. Jest to miejsce na pewno związane z wypasem owiec, które pomogą nam tutaj utrzymać czy przywrócić w zasadzie te obszary do takiego stanu, jak tutaj nam mówili, były poprzednio. Jak również jest to niewątpliwie taka atrakcja i turystyczna, czy, czy rekreacyjna dla mieszkańców, którzy no, korzystając z tych tras tutaj mogą doświadczyć przyrody i, i chwały Bożej w tym, w tym obszarze.
Jaworznian z pewnością ucieszy fakt, że wkrótce w Bacówce będzie można zakupić oscypki sprowadzane prosto z Podhala.
No tak, oscypki, tutaj wiele osób o te oscypki pyta, no ponieważ my mamy jagnięta, no jagnięta póki co to mleko chętnie by piły, a nie dawały, więc na razie nie mamy własnych oscypków, ale od ich matek mamy oscypki, czyli umówiliśmy się z tym panem, który nam te owce sprzedał, że będzie nam raz w tygodniu te oscypki z Podhala przesyłał.
Już we wtorek uczestnicy uroczystości mogli spróbować tych przysmaków.